Ciąg geometryczny a n jest określony dla każdej liczby naturalnej n większe lub równe jeden. W tym ciągu a jeden jest równe trzy i siedemdziesiąt pięć setnych oraz a dwa jest równe minus siedem i pół. Suma trzech początkowych wyrazów a n jest równa. Zastosujemy w tym zadaniu wzorek, który wygląda następująco. S n równa się a jeden, czyli zobaczcie ten nasz wyraz pierwszy ciągu, razy i tutaj ułamek jeden odjąć q do potęgi n tej, to n to określa to, ile my tych ym, początkowych wyrazów ciągu ze sobą bierzemy, czy w tym przypadku będziemy mieli do potęgi trzeciej. No i ym, podzielone przez jeden odjąć q. Zatem najpierw wyliczmy sobie może q. Q to będzie wyraz drugi podzielony przez wyraz pierwszy. Czyli na szybciutko na kalkulatorku minus siedem i pół podzielone przez trzy przecinek siedemdziesiąt pięć to da nam minus dwa. Czyli mamy Q, mamy A jeden, nie mamy sumy i ją obliczymy. Czyli S trzy, bo tyle mamy początkowych wyrazów ciągu, suma trzech równa się A jeden, czyli trzy przecinek siedemdziesiąt pięć razy ułamek, oj, wygięło się, ułamek, mamy jeden odjąć minus dwa do potęgi trzeciej i tutaj jeden odjąć minus dwa. Zatem otrzymamy trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, to przepisujemy na razie bez zmian, później się tym zajmiemy. No i tutaj jeden minus, minus dwa do potęgi trzeciej to jest minus osiem, czyli minus minus osiem to jest plus osiem, tak? Podzielimy to sobie wszystko przez jeden plus dwa, czyli przez trzy. Tak, bo mamy jeden plus, e, znaczy minus minus daje nam plus, więc to sobie dodamy fajnie. Otrzymamy trzy przecinek siedemdziesiąt pięć razy jeden plus osiem to jest dziewięć, podzielone przez trzy daje nam trzy, zatem trzy przecinek siedemdziesiąt pięć razy trzy to można policzyć bardzo łatwo, da nam to jedenaście przecinek dwadzieścia pięć. Zatem prawidłową odpowiedzią do tego zadania jest odpowiedź A.